Gdy dzień zaczyna się o pierwszej w nocy, tutaj już po delikatnej pompce, no ale dobra, zacznijmy od początku. Pierwsza godzina wstałem, załadowałem się do fury i ruszyłem na siłkę. Godzina druga dwanaście, dotarłem puściutko. Tutaj już druga seria, wle-, wlatują dzisiaj bareczki z bicepsem. Wszystko robię w serii łączonej trzy do czterech ćwiczeń. Unoszenie gryfu przodem, leżąc na ławeczce. Tutaj piętnaście kilogramów, dziesięć skrętów na każdą stronę, dziesięć na prawo, dziesięć na lewo i dziesięć do przodu. Bicepsik siedząc na ławeczce łamanej z mocnym dopięciem na samej górze. Ruch ekscentryczny trzy sekundy i mocne spięcie na górze. Tutaj już pojedyncza łapa, również na ławce łamanej. Nie spieszymy się. trzy sekundy opuszczania i mocne spięcie na górze. Na koniec wleciał brzuch, przekładanie hantla. Tutaj mam chyba dziesięć kilogramów, tak robię od trzydziestu do czterdziestu razy w serii łączonej z deską i gibaniem do przodu dla lepszego napięcia. Takich wykonałem trzy do czterech serii. Śniadanie to było pięć jajek, dużo soli. Następnie wjechał łosoś ze szpinakiem. Przyszedł czas na serwis samochodu i trochę pracy i na tym kończymy. Pozdrawiam.